Wizja bez implementacji jest jak halucynacja. To słowa Jacka Santorskiego, coacha biznesu, które na co dzień motywują mnie do działania. W biznesie szkoleniowym jestem od jedenastu lat. Przeszkoliłam cztery i pół tysiąca osób, a w dwa tysiące dwudziestym drugim roku otrzymałam nagrodę Orła Magazynu Wprost za dotychczasowe osiągnięcia. Doskonale wiem, że najwspanialsze pomysły bez solidnego wdrożenia, bez odpowiednich narzędzi nie mają szans na powodzenie. W dzisiejszych czasach najważniejsze jest zdobycie informacji. Ten, kto ją najszybciej pozyska i wdroży, ma szansę na rozwój i osiągnięcie sukcesu finansowego. W ramach nowej perspektywy finansowej na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego na rozwój kompetencji i kwalifikacji za pośrednictwem bazy usług rozwojowych przeznaczonych zostanie prawie siedem miliardów złotych. Oznacza to, że na szkolenia wybrane w bazie usług rozwojowych osoby dorosłe mogą otrzymać dofinansowanie nawet do stu procent. Jest to niesamowita szansa na rozwój dla firm szkoleniowych, które mają uprawnienia do organizowania szkoleń z dofinansowaniem. Jeśli chcesz otworzyć firmę szkoleniową i zacząć organizować szkolenia z dofinansowaniem, zostań na moim profilu. Bezpłatnie powiem Ci, od czego zacząć i pokażę Ci, jak prowadzić bezpiecznie biznes szkoleniowy tak, aby Twoje marzenia nie stały się halucynacją, a realnym do osiągnięcia celem. Follow me!